Dzień dobry. Zrobiłem 300 ivravuli i cały drop odkładałem do jednego depozytu. I z 300 ivravuli poleciało mi 95 tropów. Miałem jeszcze 43, ale sprzedałem, kiedy były w cenie. Po prostu nie mogłem się powstrzymać. Więc średnio mniej więcej wychodzi jeden trop na 3 Ivravule. I tu oczywiście jakieś itemki. Tu jakieś imperiały, dużo flaszek, esencje, inhibitory. Platyna jest z tego powodu, bo miałem na nadziei B szansę na unik ciężko ranny, ale sprzedałem, bo znajomy potrzebował. No więc po prostu sprzedałem to. Oczywiście tutaj jakieś synergetyki, dwa karwasze mi wypadły na 30 levele. Nie jest to zbyt wiele, ale zawsze jakiś pieniążek. Powrót B3 również mi wypadł. Na samym początku powrocik i z nadzieją mi spadły bardzo blisko, potem było długo nic i potem mi wypadły Władca oraz Zemsta. No bo niestety oba to są eski, w sensie odłamki i eski, no ale zawsze coś. I jeszcze drify. Miałem szczęście, bo na samym początku Sublifalor mi wypadł, więc i band pod sam koniec, więc jest niby średnio, ale przyznam, że pofarciło mi się samymi drifami. Epic mi niestety nie spadł. No. Psycho oczywiście wpadło, 446 od jednego bossa. Ich sobie tu elegancko expiłem, więc można policzyć 446 razy 300. No to wychodzi coś koło 130 tysięcy psycho. Więc też bardzo elegancko. Życzę miłego dnia.